Witam, witam. To jest kolejny odcinek z mojego kanału i w tym odcinku widzimy się w FIFA Mobile. Ta. Jej. No. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem. Jak będzie 10 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tego kanału. No. Może będzie FIFA Mobile, albo FS14, albo Hill Climb Racing 2. Tak. Dobra, więc gramy teraz meczyk z Italią. No więc zaczynamy grać i widzimy się za chwilę. Tak. W grze. Dobra, więc zaczynamy mecz. Ja jestem Portugalią i gram z Italią. Więc gramy dzisiaj meczyk. Lecimy i strzelamy. Dobra. Chybiłem, nie udało mi się. Za mocny strzał. I tak myślę, że zagramy w tym odcinku z jeden, z dwa mecze. I będę kończył ten odcinek. Są lagi. Bum, cyk, cyk. Nie udało mi się. Patrz na to, pod samą bramkę mi dał piłkę. Mi się nie udało jej odebrać, więc będę próbował ją odebrać i strzelić może nawet z połowy. <laughs> Zamilkłem. Skupienie. Szczeli jak nic. Albo i nie. Mój bramkarz jest bardzo dobry i przechytrzy każdego frajera. No, ten też był frajer, bo nad piłki nie umiem przyjąć. Bum, cyk, cyk. Piłka leci tu, tu i można powiedzieć sam na sam. <laughs> To było dobre. Podejdź, podejdź, podejdź. Zablokuj. Nie udało mi się zablokować piłki. Bum. Patrzcie na to. Patrzcie. Próbował. Ale mu się coś nie wyszło. Bum, cyk, cyk. Leci piłka pod brameczkę. Przyjmę, przyjmę to, przyjmę.
I bum, cyk, cyk. Bum, cyk, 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 cyk. Bum, cyk, cyk. Bum, cyk, cyk. Bum, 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 cyk, cyk. Nie udało mi się strzelić, no trudno się mówi. Muszę strzelić chociaż jedną bramkę, bo w tym sezonie ani jeszcze jednej bramki nie straciłem. To jest szacun. Dajesz, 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 lecisz po piłeczkę. Dobra, więc lecimy pod ich bramę. Nie dam się, nie dam się, nie dam się. Mówiłem, że się nie dam. To się nie dam. Dobra, leci. Ale urwał w łeb. Dobra. Zazwyczaj to jak grałem sobie samemu, to zawsze strzelałem po 5, po 6 bramek, a tak to kurde, tak mówić tutaj też do was, to też tak trochę ciężko. Musi być konkret skupienie, nie? Dobrze. Patrzcie na to. I teraz lecę, bo chcę i wiatr nigdy nie zatrzyma mnie. Ten to ma dopiero speeda. Spod obrony. To ja się tam będę cackał. Strzał, strzał, strzał. Proszę bardzo. I to była piękna brameczka. Bum, szakalaka, sraka, taka, raka, taka, taka, bum. Dobra, nie chce mi się patrzeć na te powtóreczki, więc przewijamy i gramy dalej. <laughs> Już będzie kolejna brama, jak nic. O kurde, się pomyliłem. Ale myślałem, że będzie. Smutyczek. Boom. No kurde. Takiego zeza mają jak... Dobra, lecę, bo chcę i wiatr nigdy nie zatrzyma mnie. Nie. Lecę, bo chcę i bramkarz nie zatrzyma nigdy mnie. No to się teraz zrymowało. Czy ja wiem, czy się zrymowało? Piłka wyszła poza boisko. No kurde, mogłeś do mnie podać, a nie do niego. Takie jaja. Patrzcie, będzie brama. Jak nic. Bum. No sfaulował mnie jak nic.
A, ej, była brama, więc za dobry jestem na to. 3 lata praktyki <laughs> i się gra dobrze. O ja cię panie. Ale urwał. Ale zes. No i proszę, wygrałem 3-0. Jestem najlepszy. Te. Nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę. Narazka. W kolejnym odcinku będzie FS14, FS14 lub FIFA Mobile lub Hill Climb Racing, więc cześć. Nie zapomnij zostawić łapki w górę. Jak będzie, jeszcze raz przypomnę, jak będzie 10 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z mojego kanału, więc cześć. Do zobaczenia.